Kilkaset euro za zaświadczenie. Wpadli na Snapchacie Francja, zatrzymani za handel fałszywymi świadectwami szczepień. Francuska policja zatrzymała sześć osób podejrzanych o handel fałszywymi świadectwami szczepień przeciw COVID dziewiętnaście, informuje dziennik Le Monde. Zidentyfikowano co najmniej czterysta osób, które za trzysta pięćdziesiąt pięć euro kupiły fałszywe dokumenty. Zatrzymania przeprowadzono w ostatnich dniach w Lyonie i dwóch podparyskich miejscowościach, pisze dziennik. Cztery osoby są podejrzane o przynależność do zorganizowanej grupy handlującej fałszywymi dokumentami, dwie o ich kupienie. Na trop szajki fałszerzy wpadli policjanci z jednostki zajmującej się cyberprzestępczością. Ich uwagę przyciągnęło konto Niesamowity Lekarz, F R. Medecin Incroyable, na Snapchacie. Prowadząca je osoba za trzysta pięćdziesiąt pięć euro oferowała całkowicie autentyczne, odpowiednio podpisane przez lekarza, świadectwa szczepień przeciw COVID dziewiętnaście. Po blisko dwumiesięcznym dochodzeniu policjanci odkryli zorganizowaną grupę fałszerzy. W jej centrum stała pracowniczka administracyjna jednego z centrów szczepień pod Lyonem. Rezerwowała terminy szczepień dla swoich klientów, którzy w rzeczywistości nie pojawiali się w punkcie i nie przyjmowali zastrzyków. Podejrzana wypełniała jednak wszystkie dokumenty potwierdzające ich zaszczepienie i wprowadzała je do systemu. Zaświadczenia były następnie wymieniane na gotówkę, najczęściej na przedmieściach Paryża. Kilkaset osób z zaświadczeniami policji udało się zidentyfikować co najmniej czterysta osób, które kupiły fałszywe świadectwa szczepień, ale śledczy nie wykluczają, że nabywców nielegalnych dokumentów mogło być nawet dwa razy więcej, pisze Le Monde. Podczas towarzyszących zatrzymaniom przeszukań odkryto między innymi co najmniej dwadzieścia pięć tysięcy euro w gotówce oraz odpowiednio ostemplowane, ale niewypełnione papierowe zaświadczenia o zaszczepieniu. Jedna z zatrzymanych osób jest również podejrzana o handel sfałszowanymi wynikami testów P C R na obecność koronawirusa. Oferowała zarówno dokumenty poświadczające negatywny wynik badania, które ułatwiały podróże, jak i te potwierdzające zakażenie SARS CoV dwa, co pozwalało uzyskać zwolnienie lekarskie, informuje Le Monde.